Największym mitem jest to, że osoba Silent Generation lub boomersowa jest niecyfrowa. Myśmy zrobili badania przed rozszerzeniem i zainwestowaniem y, środków w Silver T V. Myśmy zrobili badania, okazuje się, że ponad osiemdziesiąt procent osób pięćdziesiąt plus sprawnie korzysta z internetu. Czy ze wszystkich jego funkcji? Nie wiem. Kolejne badanie, bo było też, było też są pytania od sponsorów, gdzie Silvers jest w internecie. sześć milionów Silversów jest w internecie na YouTubie. Więc pierwszy mit to jest taki, że my już jesteśmy natywnie cyfrowi. Przestańmy myśleć, że ta generacja pięćdziesiąt sześćdziesiąt plus jest melepetami cyfrowymi.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.